No i cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin, witajcie w kolejnym poradniku z Ghost of Tsushima. W dzisiejszym poradniku będzie solidna garść informacji dotycząca naszego wierzchowca. Powiem wam m.in. o tym, jak zdobyć naszego pierwszego wierzchowca, czy nasz koń może zginąć, czy możemy go ulepszać i wiele więcej, także bez zbędnego przedłużenia lecimy z filmikiem. Naszego wierzchowca możemy otrzymać już w trakcie rozgrywania naszego prologu. W pewnym momencie dotrzesz do stajni, w której będziesz mógł wybrać jednego spośród trzech koni. Wierzchowce mają takie same statystyki i różnią się jedynie wyglądem. Po wybraniu naszego konia musimy wybrać jedno spośród trzech imion, które zasugeruje nam gra. Naszego wierzchowca możemy przywołać, klikając lewy kierunek na naszym krzyżaku. Czasami przywołanie konia nie będzie możliwe, gdyż będziemy znajdować się w lokacji, do której koń nie może dotrzeć, lub znajdziemy się w trakcie wykonywania questa. Aby wsiąść na konia, musimy kliknąć przycisk R2 tuż obok niego. Nie musimy się martwić o życie naszego konia, ponieważ jest on nieśmiertelny i nawet jeżeli spadnie z większej wysokości, zaatakują go przeciwnicy lub przypadkowo uderzymy go kataną, to jedyne co zrobi, to oddali się na kilka metrów i po chwili będziemy mogli znowu na niego skoczyć. W trakcie gry niestety nie mamy możliwości ulepszania naszego wierzchowca. Jedyne co możemy zrobić, to wymienić mu siodło, które jest wyłącznie elementem kosmetycznym, lub zakupić umiejętność cios z konia, który umożliwi nam zaatakowanie przeciwnika i ogłuszenie go zaraz po wyskoczeniu z naszego rumaka. Możemy również atakować naszych przeciwników podczas jazdy na koniu. Jin jest w stanie wymachiwać kataną oraz strzelać z łuku, aczkolwiek pamiętajcie o tym, że jeżeli otrzymamy obrażenia, to koń zrzuci nas na ziemię i oddali się od nas na kilka metrów. Jeżeli obawiamy się otrzymania obrażeń, możemy w każdej chwili zsiąść z konia lub za pomocą krzyżyka na kontrolerze zeskoczyć z niego i kontynuować walkę. W trakcie eksploracji oraz wykonywania questów mamy również możliwość wskakiwania na inne konie. Nie będą one posiadały wybranego przez nas siodła, ale będą umożliwiać użycie katany, jak i łuku oraz wcześniej wspomnianej umiejętności. Kochani, to już wszystko w tym poradniku. Mam nadzieję, że Wam się przydał i był dla Was pomocny. Dodatkowo, jeżeli potrzebujecie pomocy, to zapraszam oczywiście na moje streamy, które odbywają się na YouTube oraz na Twitchu. Ja tymczasem się z Wami żegnam i widzimy się oczywiście w kolejnych poradnikach. Także trzymajcie się i do zobaczenia.